Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam.
Witamy Was w prasówce.
Vogule Poland.
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, oszkaluj i opluj.
Kochaniutcy, zaczynamy dzisiaj międzynarodowo, czyli od magazynu people.com i tam piszą, słuchajcie, po angielsku. Ale ja sobie przetłumaczyłem. A piszą między innymi, przede wszystkim właściwie, no nie wiem, no różnie, piszą o różnych rzeczach, ale <laughs> akurat w tej chwili, tym razem o ludziach, tak, o tych peoplach.
O ludziach różnych piszę.
Ja się zatrzymałem przy pani Cardi B. Pani Cardi B to jest taka piosenkarka trochę taka raperka właściwie, no nie wiem, ogólnie działa w show biznesie, w świecie rozrywkowym i ogólnie jest ceniona.
W muzyce.
Jest osobą medialną i o niej będziemy rozmawiać.
<laughs> Piękne wprowadzenie.
Pani Cardi B ma dzieci z panem Offsetem, który też jest raperem. Ostatnio właśnie ich córka, która ma na imię Kultura, Kulturę przez K, obchodziła, słuchajcie, czwarte urodziny.
Kultura.
Wszystkiego najlepszego, Kulturę.
Wszystkiego najlepszego, kulturo.
No i ogólnie super miło, nie? I wyobraźcie sobie, że jej ojciec, czyli pan Offset, nagrał sobie stories, jak ona po prostu sobie jechała, w sensie siedziała z tyłu na miejscu pasażerskim w czarnym samochodzie SUV. On był na zewnątrz, ona była wewnątrz, okno było uchylone i przez to się widzieli i on ją mógł nagrywać. Pozwólcie, że żeby ułatwić sytuację, to ja tutaj będę ten krótki dialog przedstawię w języku polskim, ponieważ polski język jest najważniejszy, ale oni nie mówili po polsku, niestety, z jakiegoś powodu.
Najważniejsze. No, to też jest jakiś słaby z ich strony.
Dobra, no to słuchaj, pan Offset. Co to? Pani Kulturę powiedziała bilet. Na co on odpowiedział, bilet to milion, dziewczyno. I zaczął się śmiać. Po czym dodał, to 50 tysięcy, powiedz 50. No i jak widzicie tutaj na przykład zdjęcie screen z tego stories, to właśnie pani Kulturę, 4 lata, 4L w nawiasie,
Kultura.
trzymała po prostu takie pliki z dolarami, to jest amerykańska waluta, ponieważ dostała od rodziców na czwarte urodziny 50 tysięcy dolarów w gotówce. No i ucieszyła się, jak widzicie, po twarzy.
Zrobiła Maryla.
Zrobiła marylę, są ząbki, jest zadowolona. Nie wiem, i wszyscy się cieszą i właściwie nie wiem, o co chodzi, jaki jest problem, ale oczywiście ludzie się czepiają, że co?
Ja też nie wiem.
Jakby, jaki jest problem?
Każdy orze jak może.
Każdy, że jak może, co? Jedni dostają więcej, drudzy mniej. No ta dostała tyle, będzie mogła sobie kupić dużo, nie wiem, jakichś lizaków, czy co tam dzieci kupują czteroletnie.
Kłady.
<clears throat> No i będzie mogła coś z tym zrobić, słuchajcie.
Drony.
Ogólnie kontrowersja się dlatego pojawiła, prócz tego jednego, to jeszcze druga kwestia, tak się trochę nałożyło właściwie wakacje, właściwie chyba teraz, tak?
Teraz są wakacje.
Teraz są wakacje i tutaj mam napisane, że lipcowo-sierpniowe wydanie Vogue'a, nie w ogóle, Vogue'a, Singapur.
Mhm.
I tam wyobraźcie sobie, że w tym singapurskim Vogue'u był wywiad z panią Cardi B i ona tam między innymi rozmawiała o swoich dzieciach, o swojej córce Kulturę i o swoim synu, który nazywa się Wave Set, czyli po polsku zestaw fal, czyli zestaw fal i kultura. Bardzo ładnie.
Mhm. Ładnie, ładnie.
I ona powiedziała w tym wywiadzie, że no te jej dzieci nigdy nie poczują biedy oraz, wiecie, takiego, nie wiem, problemów związanych z jakimś brakiem pieniędzy i ogólnie wszystkim, bo wiadomo, pieniądze dotyczą wszystkiego, ponieważ ona i po prostu jej ten konkubent mają pieniądze, jak już zrozumieliśmy.
Brakiem pieniędzy. Mhm. Tak. Mają.
Mimo to ona chce, żeby one po prostu zarabiały, pracowały na swój zarobek, na swoje osiągnięcia, bo to będzie po prostu bardziej szanowane. Jej zależy na tym, żeby ogólnie, wiecie, no dały z siebie wszystko, więc dlatego dała 50 tysięcy pani Kulturę.
Czterolatce. Pozostajemy za granicą. Pozostajemy za granicą, zagraniczne gwiazdy, zagraniczny blichtr. Nie wiem, czy pamiętacie panią Kingę Rusin, Kingę Russian również, znaną rosyjską prezenterkę, która zrobiła sobie zdjęcie z Adele.
No jak mogliby zapomnieć?
Pamiętacie to zdjęcie? To jest to zdjęcie.
Dobra, my zrobiliśmy z tego wideo, więc jeżeli jeszcze raz, i wiem, że wszyscy widzieliście, ale jeżeli jeszcze raz chcecie odświeżyć, to
Tak, to prawda. Tak, to tutaj zapraszam was do wideo.
warto.
Mhm. Powraca ten temat jak bum bum bumerang.
Super.
Bum, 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 bumerang, bumerang.
Jest taki bowiem portal investing.com.
Jakieś inwestycje tam są, rozumiem.
Tak, tam są różne inwestycje, na przykład można zrobić różne inwestycje.
Co można inwestować?
Nie wiem, absolutnie się nie znam na inwestycjach. A ty się znasz?
Nie. Jak widać.
<laughs> No dobra, ale powstał tam artykuł The True Stories Behind the Highest Paid Celebrity Assistants in Hollywood.
A.
Czyli prawdziwe historie za świetnie opłacanymi asystentkami celebrytek w Hollywood.
Mhm.
No i tam są różne jakieś asystentki i tam można sobie przeglądać i się dowiadywać, ile która zarabia i tak dalej.
Miło. Fajnie.
No ale jest na przykład tutaj pani Adela.
Aha.
I pani Adela ma zdjęcie z Kingą Rusin.
Aha. To Oscarowe, bo to jest to jedyne ich zdjęcie wspólne.
<laughs> To Oscarowe, to jest tak, które jest podpisane jako <laughs> Rose Moon.
<laughs> Róża Księżyc.
Czyli Róża Księżyc. Mhm.
No i ta Rose Moon jest asystentką pani Adele i jest na zdjęciu Kinga Rusin.
Aha. No i to co, to czego się dowiadujemy o Kindze?
No i jest napisane
Ile zarabia?
60 tysięcy dolarów.
Miesięcznie zakładam.
Tak, rozumiem, że miesięcznie.
No to warto. Chyba.
No chyba Kinga złapała coś tam za coś tam.
Niezłą rybkę. Coś tam się udało. No i coś więcej jeszcze się dowiadujemy, czy ogólnie tyle?
Ogólnie się dowiadujemy tyle. Kinga Rusin nie zabrała głosu w tej sprawie niestety.
Czyli to już jest kolejne oblicze, bo to już jest chyba trzecie oblicze, bo jest Russian i jest też Rose Moon i słuchajcie, więc no nie nudzi się, no nie nudzi się, no.
Trzecia. <laughs> No i Kinga Rusin jeszcze.
Joanna Moro znowu śpiewa.
Aż dreszcza mam.
Pozwolę sobie przypomnieć tutaj szybciutko historię śpiewu Joanny Moro. W 2013 na festiwalu w Opolu ona zaśpiewała piosenkę Anny German, bo też grała ją w serialu biograficznym.
Tak.
Na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz.
Wzbudziło to spore kontrowersje. Wiele osób wypowiadało się, tak bym powiedział, no średnio.
No bo się nie znają pewnie, no.
No, Moro tłumaczyła swoją kompromitację tremą, tutaj przypomina Pomponik, ale na przykład Elżbieta Zapendowska wyznała, że w tym wykonaniu raczej nie zauważyła kłopotów z nerwami czy mikrofonem, za to bardziej z talentem. A pani Ewa Demarczyk, która prawie nigdy nie wypowiada się publicznie, stwierdziła, że Anna German przewraca się w grobie.
<laughs>
Czas tak leciał dalej, no bo tak ma czas ze sobą, że po prostu idzie do przodu.
Tak. Mimo że nie istnieje.
I w zeszłym roku znowu Joanna Moro postanowiła sobie przypomnieć i podczas wakacyjnej trasy dwójki, bo jak wiecie na pewno dwójka ma te swoje festiwale w różnych miasteczkach, tak, takie dobre jest państwo, rząd i jest, wszyscy ludzie chcą.
Tak. Co tydzień chyba oglądać.
Jak to jest, że co ludzie chcą?
Ludzie chcą, wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Nie, że ludzie chcą zabaw.
Zabaw, więc im je dają.
Nie, czego ludzie chcą? Igrzysk. O, igrzysk chcą ludzie, no to mają Joannę Moro.
Igrzysk.
I w zeszłym roku zaśpiewała utwór zespołu Army of Lovers o plaży w Saint-Tropez. Na pewno pamiętacie to.
Tak.
Na pewno to pamiętacie. Ogólnie był tam jakaś totalnie skomplikowana akcja, bo ona okropnie śpiewała na żywo i to jej wyciekło, bo jak oni to puścili w telewizji, to podłożyli playback pod to.
<laughs>
À la plage de Saint-Tropez, we have a dirty love affair.
Że ci ludzie, te miliony, co oglądały w telewizji, to nie słyszały tej wersji, ale ona wyciekła i to jest w ogóle jakiś, wiecie, po prostu koszmar.
I say, mon cher, we be in love, Kala.
No i w tym roku pani Joanna Moro widocznie się nudziła bardzo, ponieważ znowu została zaproszona do wakacyjnej trasy dwójki, tym razem 10 lipca w Amfiteatrze w Augustowie. Pozdrawiamy Augustów i współczujemy. Zaprezentowała utwór Ireny Santor, Idzie miłość.
No.
Samochodem w niebo wziętym jedzie miłość, jedzie miłość, jedzie miłość, miłość. Zróbmy z kwiatów milion bram.
I w skrócie tutaj publiczności puściły nerwy, jest tak napisane.
Ale co zrobili? Zaczęli rzucać pomidorami w nią?
No chyba nie, ale posypały się krytyczne komentarze niemiłych ludzi. I tutaj mamy na przykład dwa przykłady.
Nie zrobicie piosenkarek z aktorek, które nie umieją śpiewać i lecą cały czas na playbacku. Odsuwacie tym ludzi od siebie.
O.
Niemiła.
Słuchaj, no przesada jak dla mnie. Następny.
Ja to podziwiam panią za brak poczucia obciachu. W zeszłym roku tak zmasakrowała pani utwór La Plage de Saint-Tropez, że myślałam, że odpuści sobie pani śpiewanie, bo ewidentnie to pani nie wychodzi. A tu dzisiaj znowu pani wyła. Nie warto sobie odpuścić kompromitacji?
Nie wiem, co myślicie o tym, tak czy nie?
Tak czy nie? Ja jestem na tak.
Blanka Lipińska nie poddaje się.
Bardzo dobrze. Jest prawdziwą wojowniczką.
Bardzo dobrze, prawidłowo. Prawdziwa wojowniczka, bohaterka, ikona Polski i świata.
I nasza faworytka, umówmy się.
Całkiem niedawno, nie wiem co, jakoś mam wrażenie, że wczoraj odbyła się premiera filmu 365 dni ten dzień, czyli drugiej części 365 dni. Jeżeli jakimś cudem nie widzieliście czy coś, no to nie musicie, bo ja no omówiłem ogólnie,
Tak, to prawda, tutaj możecie zobaczyć.
więc poświęciłem się.
Na kanale Madama. Subskrybujcie.
Nie ma za co.
Mhm.
Cały czas trwa jakby promocja tego filmu i też właściwie trochę zaczyna już promocja trzeciej części, bo trzecia część będzie, wyobraźcie sobie, już w sierpniu. Wiem, że nie możecie się doczekać, tak?
Nie mogę się doczekać.
To już tylko miesiąc nas dzieli, kochani.
Mhm. Chyba że oglądają nas w przyszłości.
Ale. Chyba że już to się wydarzyło, no to jakby przykro mi. No i Blania w związku z promocją, wyobraźcie sobie, pojechała do Brazylii, czyli poleciała nawet chyba.
Mhm. Chyba poleciała.
Musiała chyba, albo popłynęła, nie wiem, nie znam szczegółów.
Nie, nie podali tego.
I gościła w show Noc Danilo Gentilim, który został tutaj przez Pomponik porównany do brazylijskiego Kuby Wojewódzkiego.
Niedobrze. No.
Więc nie za ciekawie.
<laughs> Współczujemy panu.
No i ona między innymi w tym oto programie opisała pomysł na stworzenie swojego dzieła, tak?
Mhm.
Dlaczego? Co jakby, jeżeli byliście ciekawi, dlaczego to się wydarzyło, to powiedziała tak. Stworzyłam ten świat w mojej głowie.
Zaczęłam czytać książki erotyczne, ale zawsze coś było nie tak, bo sceny erotyczne były naprawdę złe.
To było frustrujące, ponieważ chciałam czytać i o seksie. Stworzyłam więc dla siebie własną historię.
Czyli brakowało po prostu Blani jakiejś historii, gdzie kobieta jest uwięziona, porwana i uwięziona. Nie było takich historii, więc było jej smutno, więc już jest.
Tak jest w jej książce.
No i ogólnie to była taka, wiesz, no nudna część programu, ale dalej było ciekawiej.
A w jakim języku oni rozmawiali?
Oni rozmawiali w języku angielskim.
Aha.
To zaraz przejdziemy jeszcze do tego motywu. Ona mówiła po angielsku, on trochę mówił po angielsku i to było tłumaczone, albo też było tłumaczone to, co on mówił po portugalsku.
Zamieszanko niezła.
Słuchajcie, bo w Brazylii mówią po portugalsku, wyobraźcie sobie.
Tak, dziwne.
Ale co do zamieszanka, to zamieszanko dopiero się pojawiło, gdy prowadzący program wręczył, a właściwie, no nie wiem, no po prostu wyciągnął loda na patyku.
No, brzmi jak super pomysł.
Esse não é bem um sorvete, é um picolé.
Zapytał Blani, jak jest po polsku lód, więc ona powiedziała, że lód.
Lód.
Lut. Como fala?
Lód.
I on próbował powtórzyć, mówiąc, że lód. I później coś tam jeszcze, więc było śmiesznie, więc ona stwierdziła, zaczęła mówić, powtarzać si loda.
Ha, ha, ha.
Si loda.
Shiloda.
Si.
Shi.
Very nice.
Shi.
Si loda.
Muito bom.
Shiloda.
Yes.
No więc si loda, on mówił, próbował si loda, ona mówiła si loda.
Ci loda.
Dalej się, to wiesz, na poziomie.
Fajna dyskusja.
Dalej się podziało tak, że ona przejęła tego loda. Jeszcze chciała się upewnić, żeby tutaj nikogo nie zdenerwować, czy to jest na pewno nocny jakiś program, wiesz, już po zmierzchu.
Mhm.
Mas esse tipo de sorvete eu vou mostrar aqui.
Ice cream, I will show you. You have to do it like...
Vocês têm que fazer assim, ó.
<laughs> You know what I want to do, yeah?
Tá? Vocês sabem o que eu quero fazer, né?
É uma coisa didática, certo?
Peraí.
You have to... This is night show, yeah?
Esse aqui é um show noturno, né?
Żeby dzieci nie widziały.
Tak, ewidentnie, żeby dzieci nie widziały, jakie loda.
Mhm.
No i zaprezentowała, jak ona osobiście ssie loda i po prostu wsadziła go całego do swojej jamy ustnej. No i wyglądało to tak mniej więcej.
With ice cream like this, you have to do it like that.
Um sorvete desses, você tem que fazer assim, ó.
Ale ja zwróciłem uwagę na to, że ten lód jest taki oszroniony wręcz, czyli jest taki bardzo, bardzo zimny, jaki musiało być zimno w gardełko, żeby się nie przeziębiła.
Mhm. No właśnie, no tak, to zakładam, że to on dotarł do gardła, tak, skoro był cały. Ja nie wiem,
Ciężko mi powiedzieć, jak musielibyśmy i możliwości, tak, musielibyśmy to zbadać.
nie znamy jej długości gardła. Nie wiemy też, jakiej długości był ten lód. Nie mierzyliśmy tego, nikt nie podał takich parametrów, słuchajcie.
A powinien.
No tak, dla obliczeń, wiecie, matematycznych. No więc ciężko.
Ciężko, naprawdę ciężka sytuacja.
A wiecie, że w telewizji te kamery dodają, odejmują, różnie to bywa, kto tam wie.
Tak, telewizja kłamie, wiecie. Mhm.
No i ogólnie ona sobie tego loda tam włożyła, po czym wyjęła, oddała panu prowadzącemu. On trochę polizał tego loda, który był w jej jamie ustnej.
Falando.
Tudo bem.
And this is
No i tyle, miło było.
I miła, miła sytuacja.
Miła atmosfera, miłe spotkanie, pośmiali się wszyscy.
No to co? No i co?
No oczywiście ludzie się zaraz zaczęli przyczepiać, że ona jest jakaś, nie wiem, jakaś zboczona czy coś. Bez przesady, jakby bez przesady.
Nie, bez przesady.
I słuchajcie, było gorąco. Jakby, a co wy lodów nie jecie?
Właśnie, kto nie zjadł lodzika, ten niech nie fika.
No. No właśnie, ja myślę, że jedyne co to mogą tutaj zazdrościć po prostu ci, którzy chcieliby possać, a nie mają.
Nie mają czego może. Albo komu.
I tym, co się nie mieści na przykład, co?
Loda.
No tak, no jej się mieści, ma co, więc jakby, no po prostu gratulacja, no. Ale to była jedna kontrowersja. A była druga kontrowersja jeszcze związana z właśnie jej niezbyt poprawną mową w języku angielskim.
No. O.
I do tego dopiero Polaczki się przyczepiły. Wiecie, jak to jest.
Polacy wszyscy są ekspertami w języku angielskim również.
Od wszystkie, tak. Skrytykowali jej poziom, no nie wiem, zdolności i no oczywiście Blanka jak Blanka odpowiedziała:
Chciałabym powiedzieć wszystkim stróżom języka angielskiego, że I don't give a fuck. Jakim angielskim operuję? Uważam, że jednym z największych problemów ludzi, którzy chcieliby mówić po angielsku, jest to, że starają się mówić poprawnie, przez co mają blokadę językową. Ja doskonale porozumiewam się po angielsku od lat. To, że mówię niegramatycznie, niezgodnie z ich chyba 16 czasami, w ogóle mi nie przeszkadza.
bitch.
Najważniejsze jest dla mnie, że robię interesy po angielsku.
Kumany honey.
Money, honey.
Wszyscy mnie rozumieją. Robię filmy po angielsku.
Widzieliśmy, ja widziałem.
Widzieliśmy bardzo naprawdę, bardzo filmy.
I też wszyscy mnie rozumieją. Podróżuję po całym świecie.
Oj, wiemy, bo też opowiadaliśmy o tym, jak tam była gdzieś tam w Tajlandii czy gdzieś tam.
Wszyscy mnie rozumieją, więc nie obchodzi mnie wasza poprawność językowa.
Fuck off, Skafiński.
Fuck you, Skafiński!
Dla mnie najważniejsze jest to, że ja się porozumiewam.
No i co powiesz na to?
No bardzo dobrze, że zabrała głos w tej ważnej sprawie i ciężko mi z tym dyskutować.
Ja powiem wam tak, może wzbudzić to spore kontrowersje, ale szczerze, okej, przyznam się, nie obejrzałem tego całego wywiadu, bo po prostu mi się nie chciało, ale widziałem fragmenty i ona tam mówiła w języku angielskim i no jakby rozumiałem ją, no.
No.
Do you see the movie Deep Throat?
Você sabe aquele filme Garganta Profunda?
It was very good.
Yeah, Linda Lovelace.
É muito bom, né?
Yes, Linda Lovelace. It was like 60 years ago, more than 60.
Isso, Linda Lovelace. Acho que foi há mais de 60 anos, né? Aquele filme.
Yeah.
Was very nice.
Szczerze, ja też nie powiedziałbym ci, co jest w jakim czasie i co jak się odmienia, bo jakby po prostu, nie wiem, nie pamiętam tego i jakoś nie zwracałem też uwagi na gramatykę w szkole, ale jakoś idzie mi to płynnie i jeżeli miałbym z kimś się porozumieć na ulicy, to bym się porozumiał, chociażby może to nie było w 100% poprawnie, więc szczerze, no trochę rozumiem Blanię w tej sytuacji i też myślę, że to jest trochę czepialstwo takie, bo gdyby była, wiecie, jakąś lingwistką albo nie wiem, No ogólnie czymś by nauczała i zarabiała na...
Mhm. No tak. No jest, tak na serio to jest. W języku angielskim.
No to okej, to ja to rozumiem, ale w takiej sytuacji to jakby kogo to obchodzi właściwie na dobrą sprawę.
Tak naprawdę wiecie, skoro się porozumiewa, to jest okej, no. W sensie dla niej okej, no.
Więc no kurde, no. No nie wiem, no mam nadzieję, że po prostu nie zostanę tutaj zbesztany, no ale muszę po prostu Blanię dzisiaj trochę obronić, no. No bo co, wsadza sobie loda i niech sobie wsadza loda, no.
Kontrowersyjnie.
Mówi po angielsku po swojemu, niech mówi po angielsku po swojemu. No dajcie żyć, no kobiecie, no.
To ty będziesz ją bronił, a ja będę bad cop dzisiaj jestem.
Good cop, bad cop? Dobra. No to co chcesz dodać?
Zaczekaj, co mogę tutaj powiedzieć? No, że głupia.
Głupia, zboczona baba i nie umie mówić.
<laughs> To ja miałem to powiedzieć! Więc jeszcze raz. Głupia, zboczona baba i nie umiem mówić po angielsku. Tyle w temacie.
Dobra.
Kampania wyborcza trwa. Trwa kampania do przyszłych wyborów parlamentarnych, już się na dobre rozpoczęła, ale rozpoczęła się też zupełnie inna kampania, ponieważ pan Mata, kojarzysz pana Mata?
Mhm. Mhm. Tak.
Pan Mata.
Tak.
Pan Mata postanowił zostać prezydentem i wystartować w 2040 roku, czyli za lat 18, na urząd prezydenta RP. I
Okej, no miło z jego strony.
Już teraz oficjalnie rozpoczynam moją kampanię na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w 2040 roku.
Ciekawe, czy on za 18 lat będzie pamiętał już o tym.
nagrał na ten temat. I know, ale do tego jeszcze przejdziemy. Nagrał na ten temat spot wyborczy, tak można go chyba nazwać, który przy okazji jest oczywiście też promocją jego trasy koncertowej.
Nie.
<laughs>
No a póki co zapraszam wszystkich na trasę koncertową, na której będziemy zbierać podpisy pod dokumenty poparcia mojej prezydentury, no i bawić się do rana. Tak mi dopomóż Bóg.
A tych McDonalda też? Czy już nie? Już nie? Już skończyli płacić.
McDonalda już skończyli płacić, no.
Obywatele, obywatelki, osoby obywatelskie. Zwracam się dziś do was nie tylko jako Mata. Zwracam się do was jako Michał. Zwracam się do was jako Jan, Kamil, Zosia oraz Agnieszka. Zwracam się do was jako Polak i zwracam się do was jako Polska.
I ludzie się czepiają.
No czepiają się jak to ludzie, no. Jak to ludzie się czepiają. Oni zawsze się czegoś przyczepią, tak?
Tam jest taki fragment w tym jego spocie o jego przyjaciołach.
Wielu z moich przyjaciół, z którymi 3 lata temu pisałem maturę, ma własne firmy, płacą wysokie podatki, tworzą miejsca pracy dla innych, bo mieli odwagę w młodym wieku wybrać własną drogę.
No i tutaj na Twitterze na przykład pan Jan Jęcz napisał: najwyraźniej wszyscy w tym Batorym wcześniej wstawali, bo on w Batorym był, to jest takie elitarne liceum w Warszawie.
Wcześniej wstawali i nosili większe ciężary, no bo jak inaczej wytłumaczyć, że w wieku 21 lat są dobrze prosperującymi przedsiębiorcami.
Ci jego znajomi?
Tak, tak powiedział przynajmniej.
Ale podał jakieś konkrety?
Nie podał nazwy marek.
A, no ale to musimy uwierzyć na słowo. Wierzymy, prawda?
Albo na przykład
Ludzie, palcie węglem i oponami, wybierajcie własne samochody zamiast zbiorkomu, nie segregujcie odpadów i wywalajcie je do lasów, nie naprawiajcie starych rzeczy i kupujcie dużo plastikowych chińskich, błagam. Mamy bardzo mało czasu do 2040.
nie mieli ludzie.
Że tak zabawnie. Ale poczekajcie, to kto to napisał?
To napisał Desiemek, taki też użytkownik Twittera.
A, okej. A ja myślałem, że to były postulaty Maty.
<laughs> Naprawdę?
No tak zrozumiałem, no bo gadamy o nim.
<laughs> Nie no, czytam ci co ludzie.
A, co ludzie powiedzą.
Co ludzie powiedzą, no. A Stronnictwo Popularów też wrzuciło taki screen. Mi się bardzo spodobał, bo daje do myślenia.
Mhm.
Ja się jaram, bo o ile nasz kraj i cywilizacja będą jeszcze jakkolwiek wtedy funkcjonowały, to w ciągu 18 lat taki mocno średni raper stanie się mocno irrelevant, zoomerzy będą już starzy, zapracowani i nudni, trendy muzyczne cię zmienią, o tym co cool będzie decydowało pokolenie alfa oraz kolejne słynni X41C bazersi. I wtedy wpadnie Mata z Yo Yo Hello Fellow Kids i będzie takim combo Tanajny i Stanisława Żółtka.
Pamiętasz Stanisława Żółtka?
Icon, real icon.
Never forget.
To może Menelowe plus by jeszcze wrzucili, bo też to są głosy wyborcze.
I moja córka ze swoją polikulą pociągną sobie po chmurze z Ewa Ponga i zaczną srać ze śmiechu z tego, co typ pierdoli w debacie, a potem zrobią o nim bardzo śmieszne VR sensory memy.
Ale nowocześnie.
Nowocześnie.
I to Polskie Stronnictwo Ludowe? Tak pisze?
<laughs> Nie! Stronnictwo Popularów, taki funpak.
Oh, dobra. Po pierwsze, hejtery.
Hejtery, totalnie hejtery.
Po drugie, jestem pewien, że już nie będzie o tym pamiętał do tego czasu. A po trzecie, ja nie wiem, czy ludzie będą pamiętać o nim, bez obrazy oczywiście dla pana Maty, ale no tak działa jakby świat, show biznes, że jeżeli ktoś przekroczy no 30 kilka lat, no to jakby będzie Mata, do tego czasu będzie Mata 2 i 3, myślę co najmniej, jeżeli nie Mata 4, nie?
Ja też tak myślę. Show biznes. Tak, totalnie.
Nawet jeżeli będzie istniał, to będzie istniał raczej jako takie wspomnienie, jakieś taka będzie jak Peja występujący w Agent Gwiazdy, czy coś takiego, wiesz o co chodzi?
Niemiłosierny.
No niestety, to tak to będzie wyglądało.
O mój Boże, naprawdę tak myślisz?
No, ale taka jest kolej rzeczy, no. No dzieciaki już nie kupią płyty 40-latka, więc kto kupi? Dorośli? Dorośli nie kupują płyt, nie słuchają Spotify'a, nie mają na to czasu. Przykro mi.
Boże, Boże!
<laughs> Wake up! W takim świecie żyjemy.
Życie jest takie smutne.
Nie wiem, czy na mnie ma to zrobić jakieś wrażenie, czy coś, bo ja już tyle się nasłuchałem od jakichś osób medialnych, że oni też będą startować na prezydenta, albo na kogoś tam innego, albo coś, a później to był jakiś prank, albo srank, albo coś takiego, więc to jest takie...
No wiem, wiem.
Obywatele, obywatelki, osoby obywatelskie.
Zwracam się dziś do was nie tylko jako Mata. Zwracam się do was jako Michał. Zwracam się do was jako Jan, Kamil, Zosia oraz Agnieszka. Zwracam się do was jako Polak i zwracam się do was jako Polska.
Słyszeliście to?
Czyli moment, moment, tak, czy wy to słyszeliście? Czyli on jest z Zosią i Agnieszką, to jeszcze jestem w stanie przeżyć, bo ta nowoczesność, to prawda, ale że jako Polska.
Ale Agnieszka już dawno tu nie mieszka.
Zwracam się do was jako Polska.
Czy tym samym Mata, a wiemy, kto jest Polską, Polską jest Julia Wieniawa, tak?
On sugeruje, że do 2040 roku oni się po prostu albo się okradnie, albo się połączą.
On okradnie chyba to. O mój Boże, Mata i Julia Wieniawa.
A mogą po prostu się...
Skleić albo zszyć.
Na przykład, no. Albo po prostu, no nie wiem, no jak to działa do końca. Zresztą wiecie, to będzie w przyszłości. W przyszłości już wszystko może się wydarzyć, nie? Prawdopodobnie nic się nie wydarzy, bo w 2020 myśleliśmy, że będziemy, wiecie, fruwać po księżycu, a jakby nic się nie zmieniło za bardzo.
<laughs> Tak. Tak. Jetsonowie. Mhm.
Ale no kto wie, tak naprawdę, no kto wie.
Kto wie?
Wie. Czyli on mówi, że to jest na poważnie i chodzi o to, że po prostu trzeba spełniać chyba jakiś, wystarczająco być starym, żeby stać się prezydentem, tak?
Tak, to prawda.
I to jest najwcześniej jak on może, tak? Bo on jest jakoś chyba 20 lat pewnie.
No, coś takiego.
Do tego czasu wydam łącznie 33 płyty, ostatnią w 33 roku, a następnie poświęcę 7 lat na studia wyższe i praktyki zawodowe, po to, żeby zdobyć ważne na tym stanowisku kompetencje już w nowym świecie.
No dobra, no.
Będziesz na niego głosował? Będziesz czy nie będziesz? Ja proszę tutaj o decyzję.
Ale dzisiaj ja nie poznałem żadnych postulatów, no.
No, zioło.
Zostaną opłacone badania opinii publicznej na temat idei fundacji, ale przede wszystkim zostaną opłacone kampanie edukacyjne na temat marihuany. Uważam, że jest to szczególnie ważne, ponieważ tabuizowanie tego tematu w 2022 roku to nieśmieszny żart.
Zioło, to jest postulat jego?
Zioło.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
To i to tyle?
<laughs> No na razie zioło.
Jakby nic więcej? Na razie zioło. No nie wiem, trochę mało dla mnie, szczerze mówiąc.
Dla mnie też. Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w prasóweczce za tydzień. Zostajcie, zostajcie, zostajecie.
Zostajecie za karę.
<laughs> I zostawcie likę i komentarz i subskrypcję, pamiętajcie.
Siadać.
I pozdrawiamy i całuski. Pa!
Pa.
Klik, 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 klik.